To jest bardzo dla mnie ważne, że ja, skoro wybrałam zawód lekarza dentysty, to chcę być w nim jak najlepsza. Nie dla siebie, nie dla własnego ego, tylko dlatego, że wiem, że pacjenci mi ufają i ja chcę im pomóc po prostu jak najlepiej. Dlatego chcę uczyć, bo chcę przypomnieć lekarzom, bo niektórzy o tym zapominają, że oni są lekarzami i są odpowiedzialni za tych pacjentów. Ja tylko staram się, wydaje mi się, wypełnić nawet swój obowiązek przekazania tej wiedzy. Nazywam się Dorota Stankowska, miło mi Was poznać.
Nie no, Dorota jest super. Dorota ma fajną energię i mało jest takich osób, które potrafią w łatwy sposób przekazać coś trudnego, tak żeby zapamiętać, o co chodziło i umieć to potem robić samemu. A ona to potrafi. Więc uważam, że jest świetnym nauczycielem.
Dorota jeszcze bardziej zaskoczyła mnie takim fajnym zastrzykiem energii. To jest super fajnie, bo my się potem też przełamujemy, jesteśmy spontaniczni i to nam pomaga wyluzować się na tym szkoleniu. No a wtedy chyba fajniej i łatwiej chłonąć wiedzę. <laughs>
Nabrałam takiej pewności, że nie powinnam mieć wyrzutów sumienia z powodu tego, że moje usługi kosztują tyle, ile kosztują, dlatego że jakość musi kosztować. Albo mamy dobrze, albo tanio. Ja osobiście wolałabym mieć dobrze. I tak jak Dorota wspomina, nasi pacjenci też mają takie podejście, my musimy o tym pamiętać, dlatego nie możemy się bać oferować im jakości za odpowiednią cenę.
Pacjenci zaczynają widzieć różnicę w tym, jak my pracujemy i czym my pracujemy i czy jesteśmy otwarci na te nowości, oni jak wszędzie. Chcą mieć lepszy telewizor, lepszy samochód, lepszy telefon, no to czemu nie lepsze wypełnienie w zębie?
Uważam, że to jest naprawdę mój obowiązek i taka moja misja życiowa, że ja jestem w stanie po prostu zmienić ludzi, żeby uwierzyli w to, co robią, żeby pokochali to, co robią i żeby naprawdę służyli ludziom i się cieszyli też życiem przy okazji.